Dzień dobry Państwu, witamy w kolejnej części tego samego dnia. Jest to dalej nasze tourne po maszynach. No i dzisiaj trafiliśmy do mojego ulubionego garażu. Dlaczego ulubionego? No bo są aż tutaj 3 sztuki kombajnów BIZON. Dokładnie kombajnów BIZON Super, w super stanie i dzisiaj właśnie się im przyjrzymy. To jest kolejna część z naszego wyjazdu. Także zobaczymy, co i w tym garażu się znajduje. W garażu, w którym się znajdujemy, znajdują się trzy przepiękne kombajny BIZON Super. Jeden oczywiście bordowy z rocznika 8.6. Mamy także czerwonego, równie pięknego z 8.9. No i kolejny nam się tutaj już wyławia. Kolejny czerwony Super z rocznika również 89. Naprawdę są pięknie zachowane. Za chwilę się tamtym przyjrzymy. Ogólnie kombajny te są naprawdę w genialnym stanie. Naprawdę, jak się na nie patrzy, skompletowane, wszystko to fajnie wygląda. Aktualnie jesteśmy właśnie, zacznijmy sobie od bordowego kombajnu. Tu są ogólnie kombajny czyszczone, ale jako że jest tutaj remont prowadzony, to trochę się tutaj zakurzyło, więc to jest akurat no, taka sytuacja, że się zakurzyły po prostu te kombajny. Mamy tutaj bordowego, oczywiście bez kabiny. Piękna maszyna, również skompletowana. I zobaczcie, że ten bordowy, mam nadzieję, że to dobrze widać, bo to dość ciemno tutaj mamy. To naprawdę piękny lakier ma na sobie, również tak jak reszta oczywiście z tych kombajnów. Za chwilę przyjrzymy się mu z bliska. Oczywiście każdy kombajn z daszkiem. Tak jak mówiłem, mamy tutaj zespoły tnące. Proszę bardzo, mamy wszystkie piktogramy uzupełnione, mamy całe blachy, wszystko osłonięte od targańca do tych napędów, także do tego paska tutaj od motowideł. No, wszystko skompletowane. Tutaj również jest założona oczywiście blacha na cały ten mechanizm przyspieszacza. No i zostańmy już może przy bordowym. Ogólnie każdy z tych kombajnów posiada fartuchy, są bez sieczkarni, tak jak tutaj widzimy. Zobaczcie, jak w pięknym stanie jest zachowany ogólnie cała ta blacharka, kolorystyka tego kombajnu bordowego. Fajnie ten bordowy wygląda w tym przypadku. Ładnie obmalowany. Tu mamy jakąś skrzynkę oczywiście, ale naprawdę bardzo wyględny kombajn. No i skompletowany, bo także tutaj mamy osłony różne. Także tutaj jest ten kapsel na wysyp skompletowany. Fajnie to bardzo się ładnie to prezentuje. Oczywiście mamy jakieś tam piktogramy, wszystko, fabryka maszyn żniwnych, oświetlenie. Ogólnie tak oczywiście przyjrzymy się na szybko tym kombajnom, no bo też mamy naprawdę dzisiaj dzień napięty, a jak super wygląda krajówka, to każdy już wie. My tutaj się po prostu będziemy zachwycać nad tym, jak pięknie to wszystko tutaj jest zachowane. Tym bardziej, że jest pod dachem, no to po prostu szacun za to, bo to jest podstawa przy chowaniu kombajnu. Tu mamy oczywiście wszystko tak jak w ogóle fajnie ten bordowy wygląda. Ja ogólnie mi się tak te bordowe nie za specjalnie podobają, ale tutaj przy takim zachowaniu fajnie to wszystko jest.
Lepiej wygląda niż ten czerwony, jak dla mnie.
No, powiem tak, że tak jak przy tym odcieniu i naprawdę to tak żywa jest ta farba, nie wypłowiała, no to fajnie to wygląda.
Tak.
Tutaj wnętrze, zobaczcie.
Nie widać jakiejś rdzy, wszystko jest tutaj ładnie w kolor, nic nie wymienione, znaczy może wymienione, może nie, ale wszystko jest w kolorze. Proszę bardzo. Tak samo tutaj możemy sobie zobaczyć. No wiadomo, tak jak mówiłem, szczegółowo już nie będziemy tego omawiać, bo to jest zwykły super krajowy. Tutaj mamy jeszcze tabliczkę, to też możemy sobie zerknąć. Mamy Z056/3, rok budowy 86, no bo oczywiście bordowy. Cenę mamy numer maszyny, to jest 50, o, równo 53 tysiące, równo 53 tysiące wychodziły. Także o, i wszystko jest ponaklejane, proszę bardzo, ładnie poznaczone. No i mamy tutaj gardziel. No tutaj, ale też nie jest jakoś to bardzo przelotne, <laughs> ten olej. Bo tutaj wiadomo, to jest strasznie, strasznie newralgiczne miejsce. Ale tak to fajnie to wygląda. I ten headerek też zdrowy. Także jesteśmy tutaj, proszę bardzo, może widać kombajnów. Trzech, raz, dwa, trzy. Jesteśmy na bordowym.
W sumie to czterech, jak się dobrze przyjrzeć.
W sumie to czterech kombajnów, no tak, bo tam jeszcze stoi. No tam jakiś słaby, jakiś, co to, jakiś klas, nie wiem. Bizona to wiem, że to dobre kombajner klas. <laughs> Dobra, już tak na poważnie, no jesteśmy, no zobaczcie, jak to fajnie te blachy w ogóle, jak to są fajnie zachowane blachy, luks. Niepogięte, nigdzie nie strzelone młotkiem z nerwów. <laughs> Proszę bardzo, mamy jednostkę Andorię. Tutaj jest osadzona. Widać, że jest czyszczone, nie ma tam zapeklowane pod tym silnikiem pełno brudu. To jest najważniejsze. To jest bardzo, bardzo dobra szkoła, jeśli to się czyści, bo to jest podstawa, chroni przed zapaleniem. Także zobaczcie, blachy od góry, daszek też jest. Mamy elektrę jedną, mamy elektrę drugą na samym końcu. Proszę bardzo, tam możemy zobaczyć drugiego bizona. 89 rocznik, za chwilę do niego przejdziemy. Zobaczmy sobie jeszcze wytrząsacze. Otwórzmy sobie. O jest, tutaj nie ma uchwytu na to. Przejdzie? O, chyba klapę trzeba otworzyć. Ale jest. I klapę można zobaczyć od razu. Co się tutaj dzieje. No i mamy wytrząsacze. No wytrząsacze jak wytrząsacze. Dzisiaj mówię, bardziej będziemy się skupiać nad stanem tych kombajnów niż nad tym, jak one się zmieniają. No bo się tutaj nie zmieniają za bardzo. Także jesteśmy na mostku. Tutaj też ładnie widać, tam fajna dupka, zobaczcie, jaka dupka fajna. No. Jesteśmy na mostku. Proszę bardzo, mamy lampy, mamy wszystko. Fajnie widać zespół tnący. No i to też jest fajnie wszystko zachowane, patrzcie. Fajnie, no zobaczcie, jakie ładne blachy są. Luks. Elektra też bardzo ładna. Siedzenie jest uzupełnione, nic tu nie brakuje. Uzupełnione czy fabryczne? Ładnie wygląda. Proszę bardzo. I mamy jeszcze gumę na podłodze.
O, gałeczka jest oryginalna jeszcze. I można o, tak sobie jeździć. Co ciekawe, to jest drugi w historii kombajn, który widzę super, który ma działający ręczny, bo jest teraz zaciągnięty ten ręczny. Tam może pokaż, Kuba. Ręczny jest zaciągnięty. No. Instrukcja obsługi jest skrócona. No i skrzynia, fajnie, fajnie to wszystko wygląda. Także taki super mamy bordowy. Naprawdę robi wrażenie. W fajnym stanie. Pokaż jeszcze te zegary tam. Włączniki. Tutaj zegar jakiś elektryczny już widać. Pokazuje elektrycznie motogodziny. Ale może teraz przejdźmy sobie do następnego Supra, który stoi tutaj zaraz za tobą, Kuba. Także mamy następnego Supra czerwonego, rocznik 89. Sprawdźmy sobie numer maszyny. Mamy 67 199 sztuka.
O, najlepiej.
Czekaj.
Ty się tak nie rozgaduj, aby.
No, no.
Kurwa.
Zobaczcie, mamy tutaj nawet cofanie gardzieli podłączone. W miarę jest także sucho pod pomostem. Tak jak mówię, punkt bardzo newralgiczny. Mamy gardziel, jakieś klucze. Tutaj zobaczymy zaraz E546, chyba jak dobrze pamiętam, odblaski. Zobaczymy, jak ma pod maską. O, mamy już w tej wersji tutaj hebel przy akumulatorach samych. Otwieramy sobie. O, proszę bardzo. Blachy malowane już w sposób ostrzegawczy na żółto. No i także tutaj mamy wnętrze, tylko ten zbiornik jest innego koloru. Tak to widzimy tutaj w jednolitym kolorze. To wszystko. Także tutaj po tych kołach widzimy oczywiście no, smarowanie podstawa. Były jakieś koła tutaj wymienione. No i tak to ogólnie wygląda. Blachy również zachowane. No jeśli tak blachy zewnętrzne wyglądają, to na pewno te w środku też będą luks wyglądały. No i tutaj mamy, a tutaj jest przerobione tylko te lampy nie, z końca przeniesione na trochę tutaj do przodu. No podobnie, bo tutaj nawet starego typu były tutaj, tylko że były na dwie lampy, a tutaj przenieśli chłopaki na no, trochę do przodu, żeby to się tak nie trzęsło. A tutaj co ciekawe, to nie fartuch, tylko blacha. Taka fajna, dorobiona. Fajnie, naprawdę. Fajnie to wygląda i jak to się w ogóle ładnie estetycznie prezentuje. Także dupka jest, wszystko. Możemy zajrzeć sobie tutaj opony dziesiątki i proszę bardzo, tutaj jest i również w bordowym jest oryginalny bolec. O, tutaj też jakieś wzmocnienie. Są całej tej dupki i tu widać, że była sieczkarnia. Sieczkarnia została zdjęta.
Bo jest tutaj jeszcze po tym wycięciu blachy. Zobaczmy sobie środek. Sita ładnie wyczyszczone. Także podsiewacz też jest przeczyszczony. Co niegdzie jeszcze zostało. No i widać tutaj wytrząsacze w fajnym stanie. Widać, że nie obcierają. No, czy były wymieniane? Ciężko powiedzieć. Ale wszystko ładnie, estetycznie jest no, w tym samym kolorze. Praktycznie mamy jeszcze numer. Tutaj możemy sobie spojrzeć. I się zgadza. 67199. Tu jest to ciekawe, bardzo rzadka rzecz. A zobaczcie, jak fajnie jest tutaj przewożona na takich uchwytach. Jest to ten liść, który się tam zapiówa od prawej strony, jeśli chodzi o header. Tutaj także mamy przerobiony ten pałąk ze światłami. No oczywiście gaśnica konkret. Mamy także rurę. Ściany, to wszystko ładnie. Te blachy, zobaczcie, że one w ogóle tutaj nic nie odlega ładnie. Praktycznie całe dolega do siebie. Nie jest jakieś tam poharatane, pogięte. O, nawet kapselon i na tej dźwigence mamy także gumę na końcu. Zobaczmy sobie tutaj. O, nawet jest osłona wariatora. Uwaga. Mamy osłonę wariatora. O, te pasy, jak ja to mówię, karbowane. Siedzą. Filterek tutaj jest w tej wersji. Hydrauliki. No i także, o, oznaczone są. Także oczywiście z miejsca smarowania. Mamy tutaj blachę wialni. Także już nowy typ tego wszystkiego napędu. Oczywiście normalne w tej wersji. Tutaj, o, zobaczcie, że tutaj nawet ta rura, że to normalnie nie jest jeszcze zjedzone. To jest fajnie zachowane, bo tu najczęściej przecież są poprzerywane to pordzewiałe te miejsca. A tu jest fajnie, fajnie, fajnie to jest zrobione. Także te blachy fajnie zachowane. No ale mówię, no tak jak przedtem, jeśli blachy zewnętrzne są fajnie zachowane, to czemu miałby być środek niezachowany fajnie? Także tutaj malowane na ostrzegawczo na żółto. Także jak jesteśmy po tej stronie, oczywiście również wersja z daszkiem. Układ chłodzenia zalany wodą. Mamy całe tutaj zbrojenie od motowideł potem po targaniec, cały tutaj napęd ślimaka. Mamy cały osłonięty oczywiście mechanizm przyspieszania. Tam także jest to osłonięte wszystko. No i ten daszek fajnie się tutaj prezentuje. Fajnie ogólnie wyglądają oba z tymi daszkami. Zobaczcie, jak to fajnie się prezentuje we dwóch. We dwoje tutaj sobie stoją razem. No i tam oczywiście trzeci. Ale tu już w linii się nie zmieścił. Proszę bardzo. Jeszcze dzień, gdzie można spotkać nawet na ślimaku jest farba. Także ładnie to się zachowało. Lampy wszystkie ładne zachowane, nic nie szczarniałe. No już w tych wersjach czarne są te jakby te kokpity pod kierownicą. Tutaj jeszcze zobaczcie, co ciekawe, niepogięta ta drabinka. Praktycznie w każdym jest pogięta i nawet sztywna, jak się wchodzi, nie lata na boki. No i jesteśmy tutaj na górze. Mamy dodatkową Dźwignię od cofania gardzielą. Tak to wszystko jest. Też blacha fajnie zachowana. Luks. Mamy tutaj daszek oczywiście, obarierkowanie standardowe. Mamy na każdym pokrętle gałkę, końcówkę. Także wszystko jest. No i mamy zegary. Instrukcje są jakieś. Tak to jest wszystko zachowane. A tam stoi bordowy, który przed chwilą odwiedzaliśmy. Także co, no też jest jakaś guma. Tutaj już trochę się porwało na siedzeniu. I możesz jeszcze tam pokazać. O, jest elektra nowego typu. Taka jak u mnie jest. Mamy tutaj już dłuższą tą fajkę. Od końcówkę od filtra. No i możemy sobie zajrzeć, jak tutaj wygląda cały ten silnik. O, nawet osłona alternatora jest pięknie pod spodem. Zachowanie. I zobaczcie, jaki ten w ogóle zbiornik jest fajny. Taki okrągły. No silnik już z wlewem od góry. Tak to wygląda, spuszczona woda na zimę. No i tak to jest. Góra. Tak wygląda. A tam jest kombajn, do którego za chwilę przejdziemy, ale jeszcze zobaczmy sobie, co się znajduje na wytrząsaczach. Chociaż tutaj pewnie będą wytrząsacze. I są. Także idziemy do ostatniego. Także daszek, także fajne blachy. Widać, że był garażowany. Ogólnie tutaj kombajny, tak jak możecie spojrzeć, to są dbane. Ale tu widać, tu też coś się stało. Tu się coś stało ogólnie. Elektra nowego typu. Mamy jakieś siedzenie obite. No i tak to jest ogólnie reszta. Po staremu, po staremu. Mamy te lampy, ale już chyba na tych lampach nie było włączników. Nie, a nie, to był? Nie. Też lampy się tutaj nie załącza. I mamy oczywiście już włącznik do świateł ostrzegawczych w tej wersji. Także dzisiaj mamy tylko takie szybkie omówienie. Bardziej chciałem Wam pokazać, jaka fajna kolekcja. A tutaj nie mamy pałąka, ale mamy, proszę bardzo, starego, dobrego Supra na kraj. Także tutaj to już wszystko widzieliśmy. Będąc przy tym kombajnie jeszcze ogólnie ogłoszenie. O, zobaczcie, jedynkę miał tam, więc było ich chyba więcej. Gdzie tam wcześniej był, czy tutaj? Nie, tu chyba nie było, bo ta jedynka zdrapana. Kombajn ogólnie ten jest na sprzedaż. Jakby ktoś był zainteresowany, to może pisać do mnie na pocztę, ja kontakt później podam. Bo ogólnie tutaj właściciel chce za niego kupić jakiegoś miodowego do tej kolekcji pięknych kombajnów, także jest ten kombajn pewnie będzie do sprzedania, a my dzisiaj mamy jeszcze gości specjalnych, także pokrótce przedstawiona ta flota kombajnów. Chciałem Wam tylko pokazać, w jakim stanie są fajnie zachowane, bo mówię, szczególne omawianie to nie tutaj, bo no każdy zna Supra, no kto nie zna Supra.
Także zapraszamy gości specjalnych. Także mamy za sobą tutaj kombajnistów młodych i od razu pytanie, kto tnie tym kombajnem?
Ja.
Ty tniesz? A jak masz na imię?
Tymek.
I tniesz takim kombajnem?
Tak.
A powiedz, jak długo kombajnem tniesz?
No nie wiem, jest długo.
Rok? Więcej?
No może.
Tak? O, to już naprawdę, to już doświadczenie łapiesz.
No.
Dużo. A ile masz lat teraz?
9.
9 lat? O, to już konkretne doświadczenie masz, naprawdę. Na takim... I jak się tnie bizonem?
Dobrze, bardzo.
Tak? Lubisz bizony?
No.
No to elegancko. No. Także możemy się dogadać, bo ja też bizon lubię. To słuchajcie, kto teraz powie, kto tnie bordowym?
Ja.
Ty tniesz bordowym? I jak odczucia z cięcia?
Bardzo fajnie.
Bardzo fajnie. A jak masz na imię, bo nie zapytałem?
Wojtek.
Wojtek. A powiedz, ile czasu tniesz bizonem, pamiętasz?
No rok może.
Z rok? I jak bordowym jest luks?
Tak.
A chłopaki, a jak tniecie tymi kombajnami, bo żaden nie ma kabiny, to jak? Bardzo się kurzy?
No, trochę tak.
Tak trochę się kurzy, nie? Ale idzie chyba przeżyć, co?
No.
A gorzej jest, jak się kurzy, czy jak te słońce tak grzeje bardzo?
Tak słońce. Tak słońce.
Słońce grzeje, tak?
Do tego daszek.
No właśnie, ten daszek jest. Chociaż ten daszek coś tam zasłania, ale to jednak trochę mu brakuje, nie? A powiedzcie, tym pewnie ty tniesz. Pożyczyłem ci tą bluzę, proszę bardzo, elegancko się prezentuje. Jak masz na imię?
Paweł.
A pamiętasz, ile tniesz bizonem? Nie pamiętasz? A ile masz lat?
9.
9? Wszyscy macie 9 lat?
Tak.
No to już naprawdę takie doświadczenie. To ja wam zdradzę, że ja swoim kombajnem to zacząłem, jak miałem mieć 18 lat, a wy już macie połowę mniej niż ja miałem wtedy i naprawdę macie doświadczenie już. A dużo tymi kombajnami tniecie? Tak, sporo? No to naprawdę. A co was może najbardziej denerwuje w tych kombajnach? Jest coś takiego?
Nie. Nie, że się psuje cały czas.
Czyli psuje się?
Nie, nie psuje się. No nie.
A, nie psuje się. No to dobrze, to czyli dobrze je... A przygotowujecie kombajny do cięcia, czy tylko tniecie? Tak?
Tak.
Smarujecie wszystko?
Przygotowujemy.
A myjecie czy nie?
Tak. Tak.
Czyścicie tak samo? No to super, to jak operatorzy sprzątają i przygotowują kombajn, no to są najlepsi operatorzy, bo tak, można tylko brać przykład z takich operatorów, naprawdę.
Można brać przykład.
A chcecie kogoś może pozdrowić jeszcze?
No kolegów klasę.
To pozdrawiamy klasę.
Całą klasę.
Tak jest, także to naprawdę super, że tak się garniecie do cięcia naszą piękną polską maszyną, nie?
No.
Naprawdę. Najlepsza to tylko bizon jest, nie?
Tak, i Ursusy.
I Ursusy, no właśnie, to jest tylko polska myśl techniczna jest najlepsza, także zobaczcie, tutaj tacy młodzi i już naprawdę doświadczenie łapią na sprzęcie. Jest jeden kombajnista, proszę bardzo, drugi. No, luks. Elegancko. Są młodzi kombajniści na polskim sprzęcie, garną się do roboty, to jest najważniejsze. I tutaj mamy jeszcze jednego kombajnistę, też zasiadł tutaj, za sterami.
A jak nie, każdy na swoim.
Tak jest, jest na swoim.
Oni specjalnie we wiacie byli poustawiane koło siebie.
Tak jest. Witam kombajnistę. Jak się kombajniści mijają, to tak machają, nie?
U nas tak.
<laughs> Tak jest. A, tak do dołu. <laughs>
Ja jestem Tymek, to jest mój bizon.
Ja nazywam się Paweł, a to jest mój bizon.
Jego kombajn.
Nazywam się Wojtek i to jest mój bizon.
Kierownicę ujął w dłoń.
To co, pomachamy na zakończenie materiału? To na razie, do następnego wszystkim.
Stacyjce kluczyk raz i dwa. I spalin plomb, i silnik gra.